Żeby mieć automatyczny podnośnik, żeby tu dźwigać z wałkiem, żeby się wyłączał fajnie, to trzeba to i to kliknąć. Wtedy chodzi. Beton się zrobił na polu.
Najlepsze radio, jakie może być. Włączyłbych, ale prawa autorskie mi ostatnio dali i nie mogę. Takie słońce fajne.
Klima się popsuła, ale na żniwa będzie gotowa. Tak mi na wentylator chodzi. A gorąco się zaraz.
Oj. Niy, jŏ niy nagrywoł, jak tu żem walcami robiōł. Oj, beton. O! Dobra, na razie. Do zobaczenia.